Witam was wszystkim na dzisiejszym odcinku z The Long Drive, ale to Roblox. Przywitajmy pana Husk, tak zwanego Husk.
To się patrzysz.
A co cię to obchodzi? Dobra, em, składamy auto. Nie wiem dlaczego, ale składamy. Ty się zajmiesz składaniem.
Bo jesteśmy mechanikami.
Tak, jesteśmy mechanikami, którzy zaraz będą jechać w świniną dal. Um, dobra, ty się zajm zajmij tym składaniem, a ja zatankuję.
Nie no, patrz na tą Sigmę z tego kota, nie? Ten kot to jest taka Sigma. O, patrz, i teraz kot zawsze będzie, i teraz od zawsze będzie z nami jeździł z przodu.
Sigma. Ej, dobra. Um, zaraz to zobaczę i pokażę widzom, ale... O. Ale...
Zobaczysz!
Zamknij tu. E, ale ten... O, widzicie?
Nie, nie zamknę!
Dzi to, to jest nasz dzisiejszy towarzysz podczas jeżdżenia. Weź te radio i tak to kurde za bobuksy jest.
No co ty robisz? To moje radio!
Chyba radioaktywne. Dobra, kot będzie miał te radio, okej? Kot będzie miał.
No i dobrze.
Ja miałem prowadzić autem. Ty miałeś...
W dupie to mam.
Kurde, czekaj, bo te radio jest jakieś dziwne. O kurde. O, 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 o. Nie no. Wracaj. Hello Kitty.
Eee, właśnie tak to jest granie z nim. Trzeba czekać milion lat, aż on coś zrobi.
Dobra, wysiadaj. A wziąłeś jedzenie do bagażnika?
Nie!
Wziąłeś. To dobrze. Dobra, jeszcze pójdę zobaczyć górę. Kurde, muszę się wdrapać.
Jezu, ja się zaraz zesram, nie?
O, patrzcie, tutaj jest taki fajny van, którym weźmiemy następnym razem. Kurde, puść to! O. I patrzcie, tutaj jest Michal, Michal Jakson, Juskon. Bardziej spłaszczony, ale jest. Dobra. Prowadzisz? Prowadzisz. Dobra. Jedź.
Czekaj, do kolegi pisałem, bo do mnie coś pisał, jakieś gówno. Dobra, startujemy! Furię! Co się pali?
<laughs> Dobra, jedziemy. Patrzcie, jakie piękne góry. I ten debil.
Tak.
Okej. No ale no jesteś takiego, masz beznadziejnego skina, że to człowieku. Ja mam normalnego człowieka. Z koszulki, z koszulką S U S.
Super.
Ale nie wiem dlaczego tak mam. Stare czasy.
O.
Dobra, jedź przed siebie, zobaczymy budynek, to przyciągnę ci ręczny, bo ty nie umiesz. No i kurde, przez ciebie znowu się czarno zrobiło, znaczy się ciemno zrobiło.
Rasista.
Zamknij się.
No kurna, ciemno jak w dupie, nic nie widzę, no.
No a skąd wiesz, że w dupie jest ciemno? O kurde!
O! Co się tak z...
A, nieważne. Eee! Wysiadłem! Wysiadłem! Hamuj! Wysiadłem! Wysi... Wysiadłem! Hamuj! Wysiadłem niechcący! Hamuj!
No czekam na ciebie <laughs> szybciej, debilu, no!
Biegnę! Szykuj burgera, głodny jestem.
Co tak miga?
Eee! Bo debilu awaryjne włączyłeś. Ty się kurde dziwisz.
No ty jesteś awaryjny.
No włączyłeś awaryjne. Eee, no i dupa.
No i dupa. Eee.
<laughs> A chyba mi mówiłeś takie coś, że, tak, że może takie coś się zdarzyć, nie?
<laughs>
O, i się jasno zrobiło, widzisz? To wszystko przez te twoje radio na masce. Patrz, ale dalej się świecą. O kurde! No, ty głupi kocie. O. Jeszcze chłodnicę wezmę. To będzie długa podróż.
Składaj to, mój sługasie.
Zamknij się.
Nie.
Tak.
Nie.
Kurde, byś mógł mi chociaż pomóc, złama się. Dobra, w bagażniku wszystko jest. Koła odpadły? Odpadły.
Okej. Paliwo jest. Zamknięte? Czy ten debil znowu tu tam zostawił otwarte? Oczywiście, że otwarte zostawił. I się później dziwi, czemu się wylewa. Jedź.
No, nie zesraj się. No.
Ty jedziesz? Ty pamiętasz, w którą stronę?
No czekaj, ki... Tą.
No i git.
Lamusie. No możesz to nie robić, bo paliwo marnujesz, no.
<laughs> Już.
Mówię ci dosłownie, bo paliwo marnujesz.
Ale fajnie. Nie no, spokojnie, patrzyłem, to jeszcze sześć litrów nam zostało. Ty, coś tam jest! Dom! Hamuj, dom! Kurde, skała, nie! Dom tutaj jest... Nie wiem, ty jesteś posra... Eee! Twój tata tutaj jest?
Dobry. Panie psie! A, co to jest?
Ile ich? Ile ich?
What the f... Zostaw mnie, ty psychopato głupi!
<laughs> Dobra. Idź do domu, ja go zająłem. Tego złamasa też zajmę. O, po, zapadł się pod ziemię, zapadł się pod ziemię.
O kurde, patrz to! Patrz to!
Kurde! Staminy już nie mam.
Szybko, wyjmuj ten silnik!
Co mówisz?
Wyjmuj silnik!
Czekaj, o! O, Stasiek tam się do... Uważaj! Chce nam zabrać z powrotem. Tam niczego więcej nie ma?
No stój dupę, kurna kleszczu głupi!
Debilu, ręczy miej zaciągnięty. Czemu ty bokiem latasz? Co robisz?
To się drzewie, kurwa!
<laughs> Ej, bo moja ręka tam została. <laughs> Dobra.
Nic nie widzę!
Ja już nie wiem, w którą stronę trzeba jechać. A w tamtą, dobra. Jedź! Po prostu jedź. To tylko wiatr. Ej, chyba nasz rekord, co nie?
Ja miałem większe.
Ile jedziemy?
Eee,
trzydzieści na godzinę. Nie wiem. Ej, mamy rezerwę.
wiesz, chyba nam się paliwo skończyło.
Właśnie chciałem tu powiedzieć, że mamy rezerwę.
Mm.
Jakby to powiedzieć. Idziemy na piechotę. Albo wracamy się do Stanleya zobaczyć, czy tam benzyny nie ma.
Nie ma tam, sprawdzałem. Tylko jedyne co mamy to bardzo ładny silnik. Patrz.
Pięknie. Ale wiem, jak możemy to naprawić. Tylko nie wiem, jak to się robi.
Patrz to.
Da, dać się Husk. Widzę dom. Zaraz wracam.
No nie, ty stary gówno.
Dobra, zostań tam. Zostań tam, ja przyjdę z benzyną. No i
Wyruszasz dal, wyruszasz dal.
wyruszam w dal, gdzie wreszcie Huska ze mną nie ma. Tylko pustynia i te drzewa.
Zamknij mordę. Zamknij mordę. <laughs> Ale się zrymował.
<laughs> No.
Aj, fajnie, ale ja mam złą.
Sobie po drodze tu chodzimy, śpiewam se piosenki rytm. Kije so linie elektryczne zwiszają. Wyruszam w dal. O kurde! Przystanek autobusowy. Dobrze, że ty nie poszedłeś za mną. A patrzcie, on tam stoi, debil. Ej, mam, mam. Jest plus i jest minus.
Co?
Dobra, nie ma żadnych plusów. Idę do domu. Chciałem powiedzieć, że jest, jest plus i minus.
No, d...
Chciałem już ci mówić, że jest benzyna, ale minusem jest tak, minus jest taki, że Stanley tam czeka.
No to pójdź i zabierz ją, no.
Ale na, ale na szczęście to nie była benzyna, więc nie muszę z nim walczyć.
A.
Kurde, w czar ciemno jak w pupie.
Kupię, tak.
Pupie, tak. Pupa.
A ja się... A u mnie, ja się świecę, więc łatwo mnie zobaczysz.
No ja cię nie widzę. Dobra, jestem już pod budynkiem. Kurde, zmęczyłem się.
O!
Sta- Stanley mnie ten goni.
Zesrałeś się?
Ej, to jest garaż, to jest garaż!
Dobrze ci tak.
I silnik nowy! Eee! Stanley, zostaw mnie, zostaw mnie, Stanley! Goni się wokół budynku z nim.
Szukaj benzyny! Nie bierz silniku, szukaj benzyny!
Nie ma tu benzyny! Jest tylko Stanley, który chyba mnie odpuścił.
Stanley.
Szukać dalej?
Nie wiem, jak chcesz.
Dobra. Muszę coś zrobić, czekaj. Eee... Dobra.
Ej, weź skończ. Ja-
Róbmy tak. Cięcie. Kurde, ile tego. Dobra. Zaczynamy od początku, bo się nam paliwo skończyło. To nie? Dobra, nie dogadam się z nim. W skrócie Stanley mnie chciał zaatakować, jakby ktoś przewinął sobie do tego momentu albo coś. I ja nie mogę. Chodź tu, Husk, chodź tu.
Gdzie na tam cię? Masz gdzie, u ciebie aż dziennik nie było.
Chodź!
A jeśli, a jeśli nie się
Patrzcie na jego beznadziejną minę. To jest jego beznadziejna mina.
działają?
To jest on. Dobra. Przez ten czas chciałbym powiedzieć, że mam bardzo męski kolor.
Działają.
Dobra. Jego już nie ma. A zostałem sam. Poszedł na L cztery podczas roboty, nie? Nie wytrzymam. Dobra. Nie wiem, czy to jest sens jeszcze to nagrywać. Wątpię, że to będzie na YouTubie. A jak będzie, to stawcie łapkę i suba. I dzwoneczek, żeby być na bieżąco oczywiście. Niestety ekipa nam się rozsypała. Jedno, na dwuosobowa ekipa, jestem sam. Zostawił mnie na pastwę losu. Widzicie, jaki on jest.
Poszedł na wesołe miasteczko i kurde zostawił, wziął bułkę w rękę, no i kurde zbagował ją. Nie wytrzymam. Dobra, jakoś tak, jakoś się to weźmie później. Nie chce mi się otwierać tego bagażnika. Dobra. Jedziemy po prostu przed siebie i miejmy nadzieję, że tym razem się wszystko uda. To już jest ostatnia próba. Ostatnia, bo już ekipa mi się rozwaliła. Muszę to dograć. Tamto, co się działo, to pewnie nie, nie słyszeliście, bo to wyciąłem, ale no. W skrócie mówiąc, em, poszedł, bo musiał. Kurde. O. O. Dobra, nie wiem ile tam jest litrów, ale udało się. Jest pewnie znowu dziewięć litrów, znając życie. Mamy dwa drzwi. To już jest progres. Dobra. Jeszcze jedne drzwi. Kurde, po, dro- po drodze jest. Dobra. Pyk. R. No i o co chodzi z tym start engine? A dobra, dobra, kumam, kumam. Engine exploding the kaput. Dobra. Jakbyście się kurde pytali, czemu ja nie nagrywam, to, to mi się ekipa rozwala. Ale dobra, na, będę sam nagrywał, mam wyrąbane. Ktoś będzie chciał z was nagrywać ze mną, no to zapraszam. Kurde, lecisz malina, nie? O! Dom. Nie wiem, czy, czy, te, czy to olać, czy nie olać.
O, lać, tam niczego nie ma. Lecimy dalej. Robimy rekord. dwa tysiące metrów. Kurde, ale żem się zesrał. Jak nam się rozwali chociaż kawałek auta, to już kończymy nagrywanie, bo już mam tego dosyć, nie chce mi się. Kurde, kamień jeszcze, nie. Szyba porysowana, nic nie zrobione w tym aucie. Rdza jak nie wiem co. Właśnie, jak, jak ten. Jak... Dobra, nie było tematu. Kurde, jak wali. Jak macie... Powiedzcie mi, napiszcie w komentarzach, jaka marka samochodu jest najlepsza, bo według mnie to B M W. Uwielbiam B M ki. I nie zmienię z tego zdania. Nigdy. Patrzcie, nawet na tych zegarach się zmienia tutaj. Wydaje mi się, że auto mi gaśnie. Albo mi się to wydaje? Nie. Mamy połowę paliwa. Jest progres. O, burza się skończyła, też jest progres. Czy coś tam jest? Jest jakiś dom albo garaż znowu. Nie wiem, czy robić speedruna, czy się zatrzymać, zobaczyć, czy benzyna jest. Chyba speedrun. O, chodzi garaż. Dobra, zatrzymał się na chwilę. E, ale nie, beze, beze mnie jedziesz, halo. Dobra, sprawdźmy. O! Czy jest tam? O kurde! Panie, no chodź. <laughs> Oła. Wychodzisz? No chodź. Dobra. <laughs> Oła. E, on mnie goni. Stamina mi się kończy. Dobra, uciekam. Mam plan. On może mnie dogonić. Kurde. <laughs> O kurde. Olszem się obsrał. Ty. Nie no. Aż mnie ciarki przeszły, nie? Jak się on tak nagle mi przede mną się pojawił. Jest za mną? Ty, nie ma go. Ej, nie ma go. Wrócił? Wrócił.
To jest olej! Dobra. Olej. Woda i gaz. O! Woda, olej i gaz. O! Woda. Nie, no nie gadajcie. Tu jeszcze coś jest. O, gaz! O kurde, karabin! Idę go zastrzelić. No, będzie mi, kurde, ham przeszkadzał. A tutaj to jest diesel, a ja co mam? Ej, mi chyba jest jakieś zbawienie. Ja mam gaz. Karabin sobie weźmiemy oczywiście, nie zapomnę o nim. Dobra. Wodę zobaczę, czy trzeba też dolać. Wszystko, kurde, może do pełna się uda. Dobra. Lecimy, da dawaj, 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 dawaj. Ciekawe, ile będzie. Okej. Idę szukać dalej. O. Benzyna. Okej. O kurde. O kurde! Bierę karabin i uciekam stąd. To leci do mnie. Nie chcę odpalić. Nie wiem, czy jest woda. Nie wiem. Może przez ten olej. O nie, dobra, chowam się. No to przez ten olej. O Jezu. O.
Yy! O Jezu, co tu się stało? O, co to jest? Olej. Ja nie mogę, olej mi zrąbał całe auto, nie? A może to na diesel jest, dlatego tak. Nie wiem, ale... O! Fajna kierownica. Dobra, zróbmy unboxing kibla. O! No to chyba nie muszę. Poleciało. Czy silnik jeszcze jest? Jest. Kurde, olej jest, to jest. To nie trzeba nic sprawdzać. No ten olej niby ktoś się zrąbał. A może to przez to, że jest zamknięte? O! Nie, chyba nie odpali. Więc <laughs> kończymy na tym. O tym i pięknym autem. Niestety nam się nie udało, bo pół litra oleju, czy tam ileś tam, no pół, pół litra oleju zrąbało nam całe auto. Tam gdzieś jeszcze chyba będziemy mogli... Nie, nie widać. No to nawet i git. Pewnie tam się znajdzie, pewnie jakiś jeszcze tam przystanek widzę chyba. Ale na tym się skończyło. Więc <laughs> obserwujcie, subskrybujcie. Dziękuję wam za oglądanie. Jak w ogóle ktoś oglądał to, ale no lepiej podziękować, więc żegnam.